Cześć wam w kolejnym odcinku, jest ze mną Madzia.
Cześć.
No właśnie, ja trochę podgłoszę, bo słabo może słychać. I pozdrawiam Anita zero dziewięć siedem sześć pięć cztery trzy dwa jeden.
No, u mnie jeszcze nikt nie napisał, tak więc.
Dobra. U mnie jedna osoba, więc... No i jeszcze face, face się odezwał, nie? A mi to słychać na nagraniu, bo to przez telefon to.
No wiem. Mi tak w pierwszym odcinku było słychać, jak mi coś ten na Messengerze napisał.
Mm. Y.
Usiłuję zrobić komplet z tych nowych ciuchów, co są.
Nieźle.
No.
No to ja pozdrawiam Madzie. Czekaj.
A ja pozdrawiam Olę.
Haha. M, M, M. O, hej YouTube, pozdrawiam LOL. Czekaj, bo mi się jej nazwa nie chce wyświetlić. LOL jeden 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 pięć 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 pięć.
Cóż za oryginalny nick.
Mhm. Nagrałam z Olą pisać hej YouTube. Hihi.
Kurde, nie ma takich ładnych butów do tego.
Ej, ona napisała, ile masz lat.
To.
Anita.
Jaka? <laughs>
Tessa pozdrawiałam.
Aha.
Ehem. Ej, ja biografię chyba zmieniałam, bo była taka okropna, wiesz? Że ale ja jestem ładna, coś taka była biografia.
Tak?
Nie! Magda!
Ale tak, nie, tak, tak, znaczy. <laughs>
Ale wydaje się już dużo... A ja też na imwu siedzę, ludzie, więc...
Ja też. Ale nie siedzę na równo, bo, bo mi się nie chce.
Ej, a ta Anita ma dziesięć lat. Ech, hej.
Dobrze.
Jakaś Zuzik nagrywa.
Pozdrawiamy.
Co?
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, no.
Też mogę prosić o pozdro? Jak myślisz, dać jej pozdro?
Nie wiem.
Yy, sympatycznej. O jejku, jaki śliczny spam, czy tam pozdro? Hej, też pozdro, a ja się
Możesz im dawać, mi nie musisz.
yy, nie, dam jeszcze jedno pozdro, bo już mi tylko sto dwa diaksy zostały.
Ha.
Smutek. A jeszcze chcę sobie boostera zrobić.
Wow.
Bo ja mam ten wyciszony M S P.
Dobrze. Też mam wyciszony.
Ja
Um. Ej, ale ludzie serio sądzą, że stary M S P wrócił, no bo te, to wygląda jak unikaty, ale nie wiem. Ja wli...
To są unikaty.
<clears throat> Czekaj, ja sobie chyba to kupię, to, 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 to...
No nie tobie przecież dałam. To się nie wiem.
Wiem, wiem.
Też mogłam dostać. A ja muszę zrobić kolejne odcinki z tego.
Ej, musimy nagrać jeszcze I M W dzisiaj może.
Nasze tańcowanie dzisiaj na tym. O Boże.
A, no.
No, genialne.
Hmm.
Halo.
Zastanawiam sobie, czy kupić właśnie takie tanie rzeczy sobie, bo mam do filmu właśnie, no.
Robisz film?
No. Czekaj.
Męcz niego.
Nie, no bo tak. Gdybym miała jakiś program, to bym zawsze mogła robić na YouTube, wiesz, komputerem, ale nie chcę zamulać komputera.
Adela, o nie, sam się mi opowiem.
Co też w sumie, co robisz? E, gadam na Skype'ie, gadam na Skype'ie. Nie chcę mu pisać, że nagrywam, bo się przerazi. I będzie chciał kanał, a ja nie chcę. Ale mam przez ciebie dużo kasy. czterysta osiemdziesiąt osiem... czterysta... Nie, fu, źle powiedziałam. cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem. Dzięki jaki kanał? Kiedy miałam w profilu, też cię pytali.
No bo to są ślepi ludzie.
Na odcinku obrażamy ludzi?
Przepraszam.
Znowu napisała ta Anita. Nie, nie robić mi spama aż takiego, no bo kiedyś było tyle hej YouTube. Oh. Masz rodzeństwo?
Przepraszam.
Tak, mam siostrę. Magdę i brata Mateusza.
<laughs>
<laughs> Musiałam cię wpisać.
No wiem. Ciebie też bym pisała.
<laughs> Tylko ty masz dużo rodzeństwa.
Aż trójkę. <laughs>
No. Ym, sklep... Mam osiem diamentów. Co zrobić z, z, ośmiu, z ośmioma diamentami?
Albo stara.
Ej, jedenaście diamentów jeszcze dostanę. osiem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
O Jezu, jaki chamski dog.
Będę miała dziewiętnaście. Um. Ludzie, będę kupywać czyjeś luki, naprawdę. Ja mam dwóch, ja mam dwóch, dwa braci, da, Darka i Karola.
Um, bym powiedziała coś niemiłego, ale wolę nie. Ale ładnie się ubrałaś.
A widzisz tego baga takiego? Dziękuję. Skarbie moje.
<laughs> Ale śliczne okularki.
Wiem, też mi się podobają.
No, no, ładne. A ja nie wiem, jaki komplet sobie zrobić. Różowy może, co?
Różowy?
Może?
Będziemy takimi tymi dziewczynkami słodkimi.
Aha. Czemu ja zawsze kupuję te buty? E, to nie jestem jakaś porąbana.
Dobrze, teraz, teraz jest dobrze. Już się cieszę.
<laughs> A na im, bo mi piszą. Słucham muzyki i z kim gadasz? Z B. E, najlepszą przyjaciółką, tak powiem, bo on może nie wiedzieć co to. A wiesz, że B F F to też jest właśnie najlepsza przyjaciółka? Więc...
No wiem przecież.
No właśnie. Więc... Chociażbym chętnie napisała B F F, ale... Ja, ja się boję, że on nie zrozumie.
To.
Ten chłopak.
A.
Jest bardzo ładny. I pisze ładnie. Co on?
No wiadomo, ładny chłopak musi ładnie pisać.
On cię pozdrawia.
Mnie?
No.
Ja jego też. Kurde, już miałam... No dobra, nieważne.
<laughs> Co? Czemu nieważne?
Bo już miałam mówić, że wiesz, kto wszedł.
A. O, taka sami weszła.
Ej, dobra, ja robię bostera. Będzie ciekawie.
Pomogę ci.
A mi nikt nie pomoże.
Pomagać jej! O, zrobiłaś już.
Yy...
Czekaj, tylko zrobię ten komplet i będę ci pomagać. Właściwie zaraz... No i znowu.
Kurde.
Wiecie, wy macie jej pomagać, a nie, że ona wam tylko pomaga.
No bo tak zawsze jest. Ja pomagam wszystkim, a mnie nikt.
Mm. Dzięku. Napisał dzięku.
Mogłaś najpierw.
Mm.
A idź ty. Idź bostera. Wiem przecież. Ale jestem tempa i a potem dawać poz... No wiem, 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 cicho tam.
Mm. Jak mają na imię twoi rodzice? E, to trochę dziwne.
Dam ci coś.
Nie. Ewa i Sławek. Sławek.
Dobra, nie zastanawiam się, czy kupić ten komplet.
Jaki?
Taki ładny.
A jak, no, ty masz wszystko ładne.
Nie. Akurat się mylisz.
Jak masz jeszcze diaksy, to możesz pozdrawiać komuś. Co? Jeszcze poz, poz, pozdawać komuś jeszcze pozdra na przykład. No wiesz, to za dużo to niezdrowo, ale, ale, ale nie.
A?